Konsumuję żelki z sklepu Słodki Upominek z Zakopanego. Dobra, teraz zaczniemy od takiego prostokątnego cukiereczka. Bardzo twardy. Twardy. O, kwaskowaty. Ale dobry. Dobry bardzo, bardzo dobry. Lecimy teraz taką jagódką małą. Chyba to nie jest jagódka, ale fajnie wygląda. No, dobre, taka żelowata. No, guma taka. Dobra, bierzemy kolejną rzecz. Weźmiemy teraz taką małą galaretę. O, ma mus w środku. Klei się bardzo. Powiedziałbym średnio, bo nie lubię się klejących rzeczy. Lecimy z kolejną rzeczą. O, teraz mam takie słoneczko, pajączka, słoneczko. No to jest pająk, tylko jakiś taki dziwny, ale dobra. Konsumujemy. Hmm. No taki troszkę, trochę jakby przesłodzony albo troszkę kwaśny. No dobrze smakuje nawet. Dobra, teraz bierzemy na grubo pizzę, bierzemy żelkowego pizzę i walimy kęsa. O, no nie, a znowu mus w środku. Ale dobry ten mus nawet. Bardzo dobre, polecam. Teraz weźmiemy arbuzika. Arbuzika tutaj takiego mamy małego. Gryziemy, to jest chyba guma. Tak, guma. Oj. Nie za dobra ta guma. Troszkę taka gorzka. No i jest do połykania, ale dobra. Teraz mam taką czarną, a nie różową małą galarepę. Mm. Była tam nutka kwasizny, ale dobre było. Teraz bierzemy kolejnego arbuzika, tylko takiego troszkę innego. O, twardsza guma. No taki sam jak tamten, tylko troszkę inny smak miał. Teraz weźmiemy to serduszko. Mamy takie fajne serduszko. O, o no takie to lubię. Mm. Bardzo dobre. I teraz ostatnia rzecz, nas fenomenalna gwiazdka. Bierzemy jajkensa. Oj. <laughs> Gumowaty bardzo, bardzo gumowate, ale dużo smaku.
Bardzo dużo smaków, same owoce. Teraz bierzemy najdłuższą rzecz na świecie, takiego wielkiego, długiego żelka. I pierwszy kęs, ja lubię takie żeleczki, więc miętowy. O! Uuu, bardzo dobry. No, dziesięć na dziesięć bym powiedział. Bardzo dobry. Bardzo dobry. Dobra widzowie, już skonsumowaliśmy wszystkie, wszystkie cukiereczki, ale teraz ja jeszcze skonsumowałem moje wszystkie cukiereczki, ale jeszcze nie skonsumował mój brat. Więc teraz mój brat będzie konsumował. I pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę.
Anko, to jestem ja, brat Oskara. I, ja, i teraz ja konsumuję. Zaczynamy od, może od pajączka. Taki trochę ładny. Skonsumujmy. Bardzo twardy. Kwaśliwy. Polecam. Dobry. Za, teraz zaczynamy od takiego mózgu. O, widzicie? Takiego. I teraz, i teraz, patrzcie. Spróbujmy. Trzy, dwa, jeden. Mmm. Mmm. Jaki pyszny w środku ma galaretkę. To jest dziesięć na dziesięć. Nie ma szans. Spróbujemy teraz. Takiej oto gwiazdki. W dół. Takiej oto gwiazdki. Dobra, konsumujemy. Bardzo twarda. To jest chyba najlepsza. Ale spróbujmy teraz wężyka. Wężyka. Kwaśliwy. Zostało nam. A nie, to jeszcze nie. Zostało nam serduszko i jeszcze jakieś gumy. Dobra. Mm. Mm. Pyszne. No i teraz gumy turbo, ale chyba ich nie będziemy próbować, bo jeszcze będzie, będą kwaśliwe, ale chcę powiedzieć, że było bardzo smaczne i teraz będę to próbował. Jak mnie skwasi, to napiszcie, to, to lepiej to nie jedźcie. Ała!
Włóż do buzi całe.
Już kwasi.
Dawaj, ja spróbuję.
Nie będziemy jedli. To na dzisiaj. Do widzenia!
Dobra, widzowie, mój brat nie da rady wyciągać tego cukiereczka, to ja go spróbuję wyciągać. O! Mm. O, rozwala łeb, ale kwaśny. Ja próbuję sobie w domu. Mm.
Wypluj, wypluj.
Dam radę. Mm. Nie, dobra, daj papierek. Papierek daj. Mm. Ach. Dobry, ale jakby nie był taki kwaśny, to by był jeszcze lepszy. Dobra, widzowie, to do zobaczenia.